Hey, you're not on strike.
Wy nie strajkujecie.
Get those trucks through.
We don't cross nobody's picket line.
Przeprowadźcie ciężarówki.
Look, I got orders piling up.
Nie przekroczymy linii pikiety.
You got a contract to deliver them.
Mam zamówienia, a wy macie dostarczyć towar.
The pickets come down, we go in.
Wjedziemy, gdy zniknie pikieta.
All right, if I get these trucks loaded and out here, will you make the delivery?
A jeśli załadujemy ciężarówki na zewnątrz?
Long as we don't have to cross no picket line.
Jeśli nie przekroczymy linii pikiety.
You got a deal.
Umowa stoi.
What's going on? Wes, going back.
Co się dzieje? Wracaj.
You're short a driver.
Brakuje ci kierowcy.
Give me the keys.
Daj mi kluczyki.
You want them?
Chcesz je?
Take them.
To je weź.
Give me the damn keys.
Daj mi kluczyki.
Give him the keys.
Daj mu kluczyki.
Oh, come on, Scotty.
Daj spokój, Scotty.
Keys.
Daj mu kluczyki.
Let's go.
Jedziemy.
Okay, let's load them up.
Ładujemy ciężarówki.
I'm sorry, Senator.
Przepraszam, rozmawia przez telefon z panem Holdemanem.
He's still on the phone with Mister Haldeman. Mister Goodwin's office.
Biuro pana Goodwina.
Yeah, I understand, Bob.
Rozumiem, Bob.
Right. I'll send a confirming memo this afternoon.
Po południu wyślę memo.
Rudy, how are you?
Rudy, jak się masz?
You trying to tell me something, Marsh?
Próbujesz mi coś powiedzieć?
What do you mean?
Jak to?
You haven't returned my calls, and I've been sitting out there for ten minutes.
Nie odpowiadasz na telefony i czekałem dziesięć minut.
Rudy, you know how it is around here now that our man is in.
Wiesz, teraz rządzi nasz człowiek.
Oh? I thought L B J still had a few months to go.
Myślałem, że Lyndon ma jeszcze parę miesięcy.
Practically in.
Niby tak.
Anyway, I'm sorry. Please sit down.
Przepraszam, usiądź.
What can I do for you? Care for a drink?
W czym mogę pomóc? Drinka?
No, thank you.
Nie, dziękuję.
Marsh, I want a meeting with Jake Logan.
Chcę się spotkać z Jackiem Loganem.
What would you want with Jake Logan?
Czego chcesz od Logana?
Oh, come on, Marsh. Logan's president of the National Union, and you know what's going on at my plant.
Jest szefem Unii Krajowej. Wiesz, co się dzieje w moim zakładzie.
Well, from what I read, it's a wildcat strike.
Czytałem, że doszło do dzikiego strajku.
Since when do you believe anything you read?
Od kiedy to wierzysz gazetom?
The strike's being directed by the National.
Za tym stoi Unia.
It goes on much longer, I'm gonna be out of business.
Jeśli to potrwa, wypadnę z branży.
You don't need me to get to Logan. Pick up the phone.
Nie muszę ci załatwiać spotkania z Loganem.
Don't you think I've tried that? He keeps giving me the same line.
Zadzwoń do niego. Myślisz, że nie próbowałem?
The National's got nothing to do with the strike.
Powtarza, że Unia nie ma nic wspólnego ze strajkiem i że mam się dogadać z lokalnym związkiem.
Deal with the local. Only he has the local in his pocket.
Chcę wiedzieć, kto płaci Loganowi.
Now I want to find out whose pocket Logan's in.
And you want me to play matchmaker?
Mam odegrać rolę swata?
Yes.
Tak.
We came a long way together, Rudy.
Wiele nas łączy.
It's rare when a man is elected to the Senate for his crack out of the box.
Rzadko się zdarza, że kogoś od razu wybierają do Senatu.
Marsh, I appreciate everything you did for me and everything the party.
Doceniam, co dla mnie zrobiłeś i starania partii.
But not enough to go the roof.
To nie wystarczy.
Not enough to repay the people who worked for you, sweated for you.
Ludzie dla ciebie harowali, dawali z siebie wszystko.
You act like I'm leaving politics just to spite you.
Jakbym rzucał politykę tobie na złość.
I promised some important people you'd campaign for Mister Nixon.
Obiecałem paru ludziom, że wystąpisz w kampanii Nixona.
You left me with a lot of egg on my face.
Zostawiłeś mnie.
I'm still not out of the doghouse.
Jeszcze nie wyszedłem na prostą, przykro mi, ale następnym razem nie obiecuj gruszek na wierzbie.
I'm sorry, but next time don't promise something you can't deliver.
On this uh, Logan thing, I wish I could help you.
Jeśli chodzi o Logana, gdybym mógł ci pomóc,
But you can't.
ale nie możesz.
Okay. I get the message.
Zrozumiałem przekaz.
Doors have been slamming in my face all over Washington lately.
Ostatnio w Waszyngtonie natrafiam wyłącznie na zamknięte drzwi.
I thought maybe you'd leave yours open.
Myślałem, że z tobą będzie inaczej, przez wzgląd na dawne czasy.
For old time's sake, nothing else. We have been through a lot together.
Sporo razem przeszliśmy.
I thought maybe that was worth something.
Myślałem, że to jest coś warte.
It is.
Jest.
But I'm dealing in the present, Rudy.
Ale teraz obchodzi mnie teraźniejszość, praktyczność w działaniu.
The here and now, the art of the practical.
And it's no longer practical to do me any favor.
I nie opłaca się wyświadczać mi przysług.
Rudy.
Rudy,
Nothing personal.
to nic osobistego.
It never is with you, Marsh.
Nigdy nie było osobiste.
It never is.
I nie będzie.
Whoa! <laughs> Hey, look, isn't it your Ramona chick?
Czy to nie Ramona?
Yeah, it is.
To ona.
Hey, hold it, what's going on?
Co się dzieje?
Hey, slow down, you're gonna dump us in a storm drain.
Zwolnij, jeszcze wywalisz nas do rynsztoka.
Hey! Hey, you and your Ramona chick getting a fight or something?
Pokłóciłeś się z nią?
Yeah, something like that.
Coś w tym rodzaju.
She two-time you?
Wystawiła cię?
No, nothing like that.
Nic w tym stylu.
You'll get together again.
To znów będziecie razem?
Yeah, I don't know.
Nie wiem.
You said you bought a car.
Podobno kupiłeś wóz.
Yep.
Tak.
Well, which one is it?
Który to?
This one.
Ten.
Sure.
Jasne.
<laughs> No, next year.
Za rok.
Right, next year.
You think I'm kidding, don't you?
Jasne, za rok. Myślisz, że cię wrabiam?
I'm not kidding.
Nic w tym guście.
Well, what may I show you gentlemen today?
Co mogę panom pokazać?
I'm Billy Abbott. I'm here for the car I picked out yesterday, the T R four.
Jestem Billy Abbott. Wczoraj wybrałem wóz.
Oh, yes, sir. The paperwork on that's just about finished.
Dokumenty będą zaraz gotowe.
Be ready in a minute.
Dosłownie za minutkę.
We'll be here. So what turns you on?
Co cię kręci?
Cars?
W wozach?
The camper, I guess.
Auto kempingowe.
Ramona wouldn't like that.
Ramonie by się nie spodobało.
Yeah, she would.
Ależ tak.
Uh-uh. This.
Raczej ten.
You got the wrong girl.
To nie dla niej.
Hey, listen, friend. That's what Ramona would say she likes, because that's what you like.
Posłuchaj. Powiedziałaby, że jej się podoba, bo tobie się podoba.
But what she really likes is something else again.
Ale kręci ją coś innego.
How do you know what Ramona really likes?
Skąd wiesz, co jej się podoba?
She's a chick. From fifteen to fifty, deep down where it counts, chicks are all the same.
Jest dziewczyną. Wszystkie są takie same.
Is that what it says in uh,
Tak wynika z twojego poradnika o dziewczynach?
your All About Chicks handbook?
Yeah? As a matter of fact, it says there's two things a woman wants in a man, success and money.
Kobieta oczekuje od mężczyzny dwóch rzeczy. Sukcesu i pieniędzy.
My experience tells me that's a fact.
To wynika z mojego doświadczenia.
Must have lousy experience.
Miałeś kiepskie doświadczenia.
Well, my chicks want
Moja dziewczyna chce tylko mnie.
Ah, Mister Abbott.
Proszę tu podpisać i wóz należy do pana.
You'll just stand right there. She's all yours. All right. Enjoy her, sir.
Miłej jazdy.
Thanks.
Dzięki.
This is the lady of the moment, huh?
To auto na właściwą okazję.
Huh?
Podoba ci się?
How do you like her?
nice.
Ładne.
Congratulations.
Gratuluję.
You going home?
Wracasz do domu?
No, uh, I gotta pick up a part for my bike.
Muszę jeszcze kupić część do motoru.
See you later.
To do zobaczenia.
Oh, by the way, don't let any of them fool you.
I nie daj się oszukać kobiecie, one wszystkie takie same.
The handbook says all women.
Hey, lady, wanna ride?
Podwieźć panią?
Hi, Billy. How are you?
Cześć. Co słychać?
I'm riding high, wide, handsome.
Gnam na wysokich obrotach.
Got a car.
Kupiłeś sobie ładny wóz.
It's nice.
Come on, be my first pretty passenger.
Wsiadaj. Będziesz pierwszą pasażerką.
Oh, no, I'll walk, but thanks.
Przejdę się.
What's the matter? Uh, you seem pretty down.
Co się dzieje? Jesteś przygnębiona.
Do I?
Naprawdę?
I noticed Wes didn't wave when we passed you.
Wes nawet do ciebie nie pomachał.
What's with you guys?
Coś się stało?
Nothing.
Nie, nic.
Nothing.
Come on, get it off your chest.
Zrzuć to z serca.
Well, it's just that there's this strike at the plant, and Wes and I are on different sides.
W zakładzie jest strajk, a my znaleźliśmy się po dwóch stronach barykady.
It's rough.
Trudna sprawa.
Come on, sit down. Talk.
Usiądź i pogadaj ze mną.
Okay, just for a minute.
Dobrze, ale tylko na minutkę.
You seem pretty torn up about
Mocno cię to trafiło.
I thought you said you and Wes were just friends.
Ale mówiłaś, że się tylko przyjaźnicie.
And I meant we, we don't...
Widzisz, między nami
Make it together?
nie układa się?
Yeah, but it's more than friends.
To coś więcej niż przyjaźń.
I hope it works out.
Jakoś się dogadacie.
Me too.
Mam nadzieję.
Come on. I want to take you for a ride in this little baby.
Chętnie cię podwiozę.
No, I really want to walk.
Wolę się przejść.
Just a little spin around the block.
Rundka dookoła kwartału.
Cheer you up.
Rozchmurzysz się.
How do you like her?
Jak ci się podoba?
Very nice.
Świetnie.
Now I'm going to show you what she can do.
Pokażę ci, co potrafi.
Oh! Billy!
Billy?
Come on! This is what she's built for.
Nie. Jest do tego stworzony.
Oh!
One more time!
Jeszcze raz.
Oh, no!